TVP reaguje na skandal wokół filmu 3. Telewizja Polska zmienia ramówkę. Media w całym kraju goraczkowo reaguja na kontrowersyjny film dokumentalny opowiadający o zaniedbaniach duchownych i tuszowaniu przez Jana Pawła II pedofilii wśród podleglych mu ksiezy. Reportaz Franciszkanska 3 jest kolejna część siedmioodcinkowego cyklu reporterskiego Bielmo, w którym dziennikarz TVN24 próbuje zdemaskować to, co działo się przed laty w polskim Kościele katolickim. O głosnej produkcji zdarzyło wypowiedzieć się już wielu dziennikarzy, publicystów, polityków i sportowców. Sprawę komentuje także celebryci, którzy zazwyczaj pozostają obojętni na kwestie społeczno-polityczne. Pomimo tego, że film wywołuje oburzenie przede wszystkim w kręgach konserwatywnych. Słynny prawicowy publicysta Tomasz Terlikowski przyznał, że reportaż Marcina Gutowskiego nie przedstawia zbyt wielu nowych faktów. Jednak jest niezwykle ważny i potrzebny. Zbulwersowany cała afera jest także były prezydent i laureat pokojowej Nagrody Nobla, Lech Walesa, który nie wierzy w wiarygodność przedstawionych zarzutów skierowanych pod adresem Jana Pawła II i kardynała Sapiehy. Szczególnie zbulwersowani cała sytuacja jest przede wszystkim jednak posłowie partii rządzącej oraz włodarze Telewizji Polskiej. Parę dni temu, w trakcie głównego wydania wiadomości, został wyemitowany specjalny materiał, który opowiadał o haniebnym ataku na papieża Polaka i podważał wiarygodność filmu reportera programu Czarno na Białym. Politycy opozycji oraz wspierające ich media wolą atakować księży, Kościół. A teraz nawet świętego Jana Pawła i telewizja TVN, wykorzystując materiale komunistycznej bezpieki, właśnie zaatakowała nieżyjącego papieża Polaka, usłyszeli widzowie telewizyjnej jedynki. Teraz pojawiła się kolejna reakcja na to, co według TVP jest nagonka na Ojca Świętego. Okazuje się, że na najwyższych szczeblach telewizji publicznej zapadła decyzja o zmianie ramówki. Na Woronicza zdecydowano, że od tej pory codziennie wieczorem na antenie programu pierwszego Telewizji Polskiej będą emitowane fragmenty archiwalnych nagrań z homilii papieża Jana Pawła I. Materiale mają być prezentowane zaraz po głównym wydaniu wiadomości, a więc w czasie największej oglądalności stacji. Nie wiadomo jeszcze, jak długo TVP będzie emitować homilię, wygląda na to, że zmiana ramówki będzie obowiązywać aż do odwołania.